Kochani, znowu jesteśmy w tym, w tym nawiedzonym miejscu, nie? I słuchajcie, jaka akcja, bo po, po tym jak dotknąłem tych kluczy i tej kartki, ja wyłączam nagrywanie, my odchodzimy, patrzę i mam krew na ręce. Rozumiecie, kurwa, krew. Normalnie centralnie krew miałem na łapie, ja patrzę na tą kartkę i no, na nodze też miałem, bo, bo dotknąłem nogi.
Na nodze też miałeś.
To miałem na nodze. I patrzę na tą kartkę i tu nie ma, kurwa, żadnej krwi. Się zastanawiam, skąd ta krew na mojej ręce. Nie wiem, jak dla mnie to to miejsce jest jakieś, kurwa, yy, nawiedzone. Co nie? Ona też jest nawiedzona.
Ty też.
<laughs> Dla mnie to miejsce jest jakieś nawiedzone. Tutaj yy, komary rypią, kurczę, jak Sasha Grey. No nie? Yy, I co ja mogę wam więcej powiedzieć, no? Jak dla mnie to tutaj jest kilka teorii. Albo to jest jakaś bardzo zaawansowana y, gra w podchody dla jakichś milionerów czy intelektualistów i y, to, to, ta lista zakupów to jest jakiś szyfr. Patrzcie, w ogóle to ciekawe jest, że tu są jeszcze jakieś numerki, co oznaczają te numerki, więc może to jest jakiś szyfr, jakiś kod, a te klucze otwierają y, jakieś, jakiś tajemny dom y, czy coś, nie wiem, jakiś, jakieś tajemne pomieszczenie, jakąś piwnicę czy coś, gdzie jest kontynuacja gry. Albo to jest po prostu żona w, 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 w ten, wygoniła męża z domu, bo nie chciał zrobić zakupów, powiedziała mu, <laughs> powiedziała mu yy, ten, co ona powiedziała?
Ja ciebie wygonię. <laughs>
No, że wypierdalaj do lasu, no nie? I on wypierdolił akurat do tego lasu. I stwierdziła, że w sumie mu wybaczy, jeśli... I, go, i zmieniła zamki. I stwierdziła, że w sumie mu wybaczy, jeśli on zrobi tą listę zakupów. Więc mu zostawiła tutaj, cicho bądź, więc zostawiła mu listę tutaj zakupów oraz klucze do nowych zamków.
Wiesz, że słychać cię w całym lesie?
No jak widać, mąż chyba dalej ich nie znalazł. Myślę, że myślę, że gdzieś tutaj może nawet kima w krzakach, jeśli tak by poszukać, to myślę, żeby się znalazł. I, i jakaś...
Wiesz, że słychać na cały las.
Co?
Słychać cię na cały las.
Wiem.